Na ulice Kędzierzyna-Koźla wyjeżdżają dwa nowe, całkowicie elektryczne autobusy Solaris z pantografami. To pierwsze takie maszyny we flocie Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego. Powstały też dwie stacje ładowania.
Dwa autobusy do naszej spółki M Z K, które już jutro wyjadą na ulicę Kędzierzyna-Koźla. Koszt całej inwestycji to jest dziewięć przecinek sześć miliona. Dostaliśmy dofinansowanie zarówno z N F O S U, jak i z naszego działania regionalnego od pana marszałka. Czyli w sumie dofinansowanie jest powyżej dziewięćdziesiąt procent. I mam nadzieję, że będą te autobusy cieszyć się dużą popularnością i nasi mieszkańcy będą zadowoleni.
Chciałbym w imieniu firmy Solaris symbolicznie przekazać klucz do dwóch nowych autobusów z funkcją doładowania w pantografie, z pantografu. Mam nadzieję, że będą dobrze służyć. Cieszę się, że udało nam się zrealizować tę inwestycję. Myślę, że autobusy będą dobrze służyć, będą kierowcy zadowoleni, że symbolicznie.
Tak, autobusy, no i oczywiście ładowarki, bo to jest też najważniejsze.
Tak, wraz z infrastrukturą niezbędną, tak.
My tutaj kupowaliśmy autobusy dla naszej spółki i niniejszym przekazuję ten symboliczny klucz pani prezes.
Tak.
Dziękuję bardzo. Pani prezydent, pięknie dziękuję. W imieniu swoim przede wszystkim mieszkańców Kędzierzyna-Koźla, można powiedzieć za ten cudowny prezent.
Na święta.
Na święta. Na święta.
Na Mikołaja to bliżej.
O, może być na Mikołaja. Bardzo jesteśmy zadowoleni z tego tytułu. To już kolejne autobusy elektryczne, które uzupełnią tabor M Z K, ten zeroemisyjny, bo mamy również jeden autobus jeszcze niskoemisyjny, czyli autobus hybrydowy, czyli razem mamy aktualnie cztery autobusy elektryczne, w tym dwa pierwszy raz autobusy, które mogą być uzupełniane o zasilanie pan-, z pantografu. Tak jak pani prezydent tutaj wcześniej wspomniała, faktycznie to sukces miasta bardzo duży, że takie duże dofinansowanie udało się pozyskać. To chyba pierwszy raz w historii gminy, żeby w dziewięćdziesięciu, słuchajcie, drodzy państwo, sześciu procentach pozyskać dofinansowanie.
Żeby takie duże było, tak.
Gmina tutaj miała tylko wkładu własnego cztery procent, tym bardziej gratuluję pani prezydent, trzystu ponad tysięcy złotych.
W okolicach trzystu tysięcy.
Dlatego tym bardziej pani prezydent bardzo gratuluję.
Flota autobusów elektrycznych w Kędzierzynie-Koźlu będzie się powiększać.
Słucham.
Następne autobusy znowu będą, zarówno chyba w przyszłym roku pani prezes kupuje dwa autobusy, a my w ramach funduszy szwajcarskich też mamy zaplanowane dwa autobusy, także kolejne autobusy też przyjadą do Kędzierzyna-Koźla.
Tak, ja to... Tak, to prawda.
Nie, nie obijamy się, pracujemy ciężko, spółka już realizuje kolejny projekt na kolejne dwa autobusy, też zasilane ładowarką pantografową, która będzie zlokalizowana na ulicy Bolesława Chrobrego i ten projekt już jest w realizacji. Natomiast jeszcze kolejny wniosek mieliśmy złożony, teraz mamy rozpisane postępowanie przetargowe na jeszcze kolejne dwa autobusy z programu też naszego województwa, marszałka z funduszy europejskich dla Opolskiego i ten projekt jest bardziej rozbudowany, bo tutaj mówimy o dwóch autobusach też zasilanych pantografem. W końcówce, tak jak tutaj piękno, mamy wybudowane dwa miejsca, bo o tym jeszcze trzeba by było po, po, powiedzieć, że mamy dwie dodatkowe wybudowane w ramach tych środków przystanki, pętle tak zwane końcowe i taka pętla też powstanie przy ulicy Królowej Jadwigi. I tam też będzie pantograf, to właśnie z tych środków, z funduszy i dziesięć tablic elektronicznych i z informacją pasażerską. Do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku jeszcze cztery, łącznie z tymi, co otrzymaliśmy w dniu dzisiejszym od pani prezydent i tymi, które już funkcjonują, razem ich będzie osiem.
Nowe autobusy będą kursować na różnych liniach.
Mówimy o linii numer pięć, linii numer trzy, linii numer siedem, linii numer trzynaście i linii numer piętnaście. Już w dniu jutrzejszym będziemy mogli je spotkać na trasie, do czego bardzo zachęcam. Około dwieście kilometrów te autobusy pokonają na pełnej baterii, bez ładowania, dodatkowego ładowania. Moi kochani, chciałam Wam przekazać no, w imieniu spółki do prowadzenia te dwa nowe autobusy. Wybraliśmy wspólnie z panem kierownikiem dwie osoby, dwie doświadczone osoby i to jest pani Ewa. Proszę bardzo, pani Ewo, to są klucze do pani pojazdu i pan Marek, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, gratuluję Wam i życzę Wam wielu spokojnych podróży i przede wszystkim bezpiecznych, no i bardzo komfortowych.
I fajnych pasażerów.
Dziękuję. I fajnych pasażerów, bo my mamy fajnych pasażerów.
Dziękujemy.
No to pytanie w takim razie do Państwa, doświadczonych kierowców, jak się takim autobusem przemieszcza, jak się pracuje po prostu w takiej maszynie w porównaniu na pewno do autobusów tradycyjnych, których używaliście Państwo do tej pory.
E, Uważam, że bardzo dobrze. E, Jest to mój pierwszy e, s- autobus elektryczny. E, Na pewno jest e, cichszy, e, emisja spalin, e, su- no wszystko jest zerowa, zerowa, okej.
Prowadzenie takiego autobusu wygląda jakoś inaczej, nie wiem, trzeba jakieś funkcje dodatkowe obsługiwać, czy też wygląda to bardzo podobnie jak autobus tradycyjny?
To podobnie jak autobusy tradycyjne.
Czyli też kluczykiem wkładamy i jedziemy.
Dziękuję. Tak, tak.
Z punktu pasażera coś się zmienia?
Nic. Kompletnie nic.
Mhm.
Jeżeli chodzi o samą jazdę, jest e, na pewno troszkę inna, gdyż e, cała e, masa pojazdu w większości akumulatorów jest na dachu, więc środek ciężkości jest troszkę w innym miejscu.
Pełnię.
No, trzeba dostosować troszkę jazdę do, do pojazdu. I poza tym wydaje mi się, że o wiele lepsze prowadzenie niż, niż tradycyjnego pojazdu spalinowego, gdyż no, nie ma wibracji, nie ma hałasów i podobnych rzeczy.
To to jest trudne dla kierowcy, żeby tutaj dobrze wycelować, aby autobus się podłączył?
No troszkę trzeba popracować nad tym, ale nie ma żadnej filozofii. Pantograf opuszcza się automatycznie sam i cała, cała, cały proces przebiega z automatu, więc kierowca tylko zatrzymuje pojazd w odpowiednim miejscu i pantograf sam schodzi i ładowuje. Po zakończonej pracy ładowania zwalnia się hamulec ręczny, pantograf podnosi się do góry. Jedziemy dalej.
Dzięki temu, że zamontowaliśmy w mieście dwa pantografy, autobusy będą mogły jeździć cały dzień bez konieczności zjazdu na doładowanie albo na podmianę na inny autobus.
Tak, dokładnie.
Idea jest taka, że wykorzystujemy każdą przerwę na doładowanie tego autobusu, żeby starać się w ciągu dnia utrzymywać jak najwyższe tak zwane S O C, czyli naładowanie tych baterii. Dzięki temu jeździmy od rana do wieczora i nie musimy, załóżmy, osiem godzin jeszcze ładować tych autobusów, żeby były na drugi dzień gotowe do wyjazdu, tylko wystarczą tam trzy cztery godzinki na zbalansowanie, doładowanie baterii do stu procent. Dodatkowo nowością jest system monitorowania pasa jazdy, toru jazdy, monitorowania martwego pola, rozpoznawania znaków. Także mamy tutaj kamerę z boku, mamy kamerę na przedniej ścianie. To jest taki system dodatkowo wspierający kierowcę.
Jeżeli chodzi o stację ładowania pantografem, jest to pierwsza stacja, która powstała w Kędzierzynie-Koźlu i dzięki tej stacji będziemy mogli pokonywać dłuższe trasy autobusami elektrycznymi. Dodatkowo te autobusy jeszcze posiadają tak zwane oświetlenie ambientowe. To zaraz Państwu zaprezentujemy. One są, bardzo jest jakby pożądane w tych godzinach wieczornych, kiedy na przykład wracamy z pracy zmęczeni i nasz wzrok już jest też mocno przeciążony. Wtedy oświetlenie, jakby, które jest zlokalizowane w tych panelach podsufitowych, jest znacznie słabsze, mniej dociąża wzrok i możemy w sposób jakby przyjemniejszy podróżować naszym taborem. Dodatkowo jeszcze mamy jedno oświetlenie zastosowane w poręczach pionowych. Są to punktowe diody L E D, które też jakby zwiększają komfort, a przede wszystkim bezpieczeństwo, też szczególnie w tych godzinach wieczornych, Także to są na pewno te dwie nowości. I trzecią nowością, którą też zaraz Państwu przedstawimy, jest tablica informacji pasażerskiej, która jest połączona z systemem dynamicznej informacji, która wskazuje poszczególne przystanki, które pojawią się na naszej wybranej i zaplanowanej trasie.
Biegniemy. I jeszcze raz.
Wow, brawo! <laughs> Dziękujemy bardzo.